Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a to kolejny odcinek naszego Zagrajmy w Dragon Age początek! No i dzisiaj, jak powiedziałem w tym odcinku, troszkę poszperałem i tutaj mamy pierwsze miejsce, do którego się nie dostaliśmy wcześniej. A więc zobaczmy, gdzie ono prowadzi. Mamy jedną mysią dziurkę, która prowadzi do miejsca, gdzie już chyba byliśmy. Świetne znalezisko, Silverku, dwa na dziesięć. No tak, tu już byliśmy. A, ale mamy jednak coś. Ura! Mamy esencję magii, więc może byliśmy, ale wartało się wrócić, czyż nie? I teraz chyba skoro tu już faktycznie byliśmy, no to w takim razie zrobimy malutkie cięcie i gdy znowu coś znajdę, to pokażę, a nie będę was męczył tutaj mm, długim chodzeniem w kółko. Hmm, pominąłem tutaj księgę, to ciekawe. Hmm, podstawowe prawa magii. No okej. Szczerze powiedziawszy, nie jestem pewien, jakim cudem ja ją do, gno-, do czarta jednego pominąłem, ale... No cóż, no, zdarzają się błędy. Więc za malutkie cięcie i spotkamy się za chwileczkę. Pum. Hom, znowu coś nowego. Dobra, w takim razie forma golema i let's do this like a Leroy Jenkins. Co ty mi tu robisz? Bum. I do widzenia. Po prostu jest zajebiste, uwierzcie mi. Wy tylko tak nie czujecie tego feelingu, ale ja czuję go bardzo. Tak samo jak słyszę tego szczekającego psa na dworze, którego pewnie wy też świetnie słyszycie. O, kolejna esencja! Kuźwa, dwie obok siebie zaraz? Genialnie! Ile skarbów, szkoda, że ich zabrać z sobą nie możemy. Smutna prawda. No, ciężki golemie, pojaw się. Czas zniszczyć naszych wrogów! I miotanie szatana, następnie wstrząsy Pudziana. Połączenie godne Najmana. Bo kiepskie zarmowanie i zupełnie bez sensu. Dobra, musimy teraz poczekać, aż się kamyczek naładuje. A będziemy mogli rzucić rokiem. No, kamyczku, kamyczku. Nareszcie się naładowałeś, kamyczku, a więc znowu z buta wjeżdżamy. Miotanie. I kolejnej to aż dwie esencje tym razem. No, no. Punkciorów to my się tutaj co niemiara dorobimy. Może ktoś to może kliknąć jakoś? Nope. Chuck testa. W takim razie wynosimy się stąd, a ja się spotkam z wami za chwileczkę. Bum. Ho, ho! Kolejne dwie esencje, tym razem spryt i kondycja. Każdy punkt na wagę złota, jakby nie spojrzeć. Nieotwarte drzwi, jak to tak można? Bum. Dzień dobry.
Esencja magii. Kolejna milusia rzecz. I tak oto właśnie w tej lokacji można masę punkciorów narąbać. Tak może wam ciekawostkę zarzucę właśnie, że moim zdaniem to było tak zrobione, że właśnie w tej lokacji mamy dużo, dużo właśnie jakichś bonusów, bo nie mamy żadnych przedmiotów. Natomiast w innych lokacjach, tych takich właśnie ze sojusznikami, jest masa przedmiotów, zaś no statystyk już nie ma, taki balans właśnie jest. Skoro tutaj nie możemy się lepiej doekwipować, to właśnie w zamian za to twórcy gry postanowili nam troszeczkę tutaj dać statystyk, a także jeszcze mała druga sprawa jest z tym związana. A propos, że dają te statystyki po to, że zobaczcie, tylko nasz główny bohater może je zdobyć, prawda? No i twórcy chcieli pewną taką jakby powiedzmy dysproporcję wśród bohaterów zrobić, na takiej zasadzie, żeby główny był najsilniejszy, bo tak normalnie główny wcale najsilniejszy być nie musi. A jeżeli mu damy dodatkowe statystyki, to jednak no najsilniejszy na logikę będzie, chyba że jakoś tak totalnie źle ogólnie będzie rozwinięty, ale raczej nikt poza totalnym nowicjuszem czegoś takiego by nie zrobił, czyż nie? Mam taką nadzieję. A więc teraz mamy malutkie cięcie i spotkamy się za chwileczkę. Ach, czemu płynący człowiek nie może przejść przez, przez mysią dziurę? Niech zmieni się w proszek i niech jako proch prze, przewiruje się, jak ten gościu z Inf- Infamusa. No dobra, ludziska, po dłuższej chwili chyba nadrobiłem już wszystkie zaległe te przedmioty z innych lokacji. I teraz mamy tą lokację, która niby była jako pierwsza, ale jej nie skończyliśmy, ponieważ nie mieliśmy dostępnych odpowiednich form.
Co zrobiłeś? Poczułem, jakby ziemia poruszyła mi się pod stopami. Tyle, że to pewnie nie była ziemia.
No, zabijałem demona na jednej z wysp.
Naprawdę? Udało ci się? Ja nie sądziłem, że to możliwe. Zabijając tego demona musiałeś coś otworzyć. Być może elementy układanki zaczynają wreszcie do siebie pasować.
Hmm, a więc, no dobra, a co wiesz na temat y, Litanii And Andrali?
Niewiele. Wiem, że uniemożliwia magom krwi przejęcie kontroli nad twoim umysłem. Nie wiem jednak, kim lub czym jest ta Adrala. Spytaj lepiej kogoś, kto orientuje się w temacie.
Hmm, opowiedz mi o tym miejscu trochę więcej.
Jak mógłbym ci pomóc?
Czy moi towarzysze mogą być na którejś z tych wysp?
Ja nie wiem. Jest wielu śniących. Być może dotrzesz do nich, udając się na poszczególne wyspy. Jeśli ci się poszczęści.
Hmm, to może w koszmarach właśnie są ci nasi przyjaciele, towarzysz, towarzyszowie, towarzysze. Nie mam pojęcia, zobaczymy. Co wiesz na temat demona gnuśności?
Niewiele, nie można powiedzieć.
A, to już czytaliśmy wcześniej.
Łatwo nas nie wypuści, o ile w ogóle. Nic nie osłabia twego ducha, co?
Cóż, to już wszystko chyba było w tym momencie.
Nie wiem.
Dobra, już tyle od ciebie, szczerze powiedziawszy, całą gadkę wygadaliśmy. O, portal do pustki, piedestał. Zobaczmy, gdzie nas jeszcze nie było. Jak dobrze pamiętam, chyba coś tutaj w tej kwestii portalu mieliśmy niedokończone, bo nie mieliśmy odpowiedniej formy chyba wziętej jeszcze.
Oho, mysia dziura. Okej, czyli w tym miejscu to tylko mysiej formy i wynocha stąd. A chyba coś po drodze mieliśmy niezrobione. Brakowało nam chyba którejś z form. Znowu nic. Chodźmy dalej. Żuwelerium. Nie, w formie szczurka nie będziemy chodzić, no już bez przesady. Czyli to jest mysza tam za szczurem. O! Tutaj było to coś, co mieliśmy niezrobione. Właśnie. Duchowe drzwiczki. O! Błędny ognik. Pierwszy raz widzimy takiego oponenta. Mi się wydaje, że magia będzie na niego odpowiednia. O, i esencja zręczności. O, jeszcze jeden błędny ognik. Dzień dobry. Mam na pana zupełnie wyrąbane. Jak się pan z tym czujesz? Esencjone zręcznościone. To jakaś ciekawa konstrukcja w ogóle jest, zamazana w tym momencie. Ale zaraz zobaczymy, cóż, to w ogóle sześćdziesiąt dziewięć obrażeń. Ha, ha. Wszyscy się śmiejcie. Śmiejcie się, bo to jest taka śmieszna wartość. Jakieś fale zagłady. Ta lokacja mi kuźwa tak strasznie przypomina ostatnią lokację w pewnej grze. Jestem ciekaw, czy ktokolwiek wie w jakiej. Jestem ciekaw, czy ktokolwiek wie. Bo nie chcę spoilerować, bo mogę powiedzieć w jakiej to grze, ktoś powie, że zaspoilerowałem mu tą grę, bo nie grał jakimś cudem, jestem chamem i tak dalej. Więc nie będę spoilerował w jakiej grze. Ale jest taka gra, która ma praktycznie identyczną niemalże ostatnią lokację. No, nie tak, ta gra jest w innych klimatach i przeciwnicy się różnią, ale ta schematyka lokacji, to wszystko jest strasznie podobne. Właśnie do, te, do tego elementu tutaj. Strasznie, to strasznie. Flora, fauna, wszystko. Czy no właśnie... No, flora tak, fauna może niekoniecznie, ale... Wiadomo, o jakiej grze chyba mówię. Ale jak ktoś nie wie, to właśnie trzymam język za kłódką. Jak będziecie chcieli, to powiem, a jak nie, to nie powiem. Tyle. Portal do pustki. To nie ma portalów. Znaczy też są... Nie, w sumie były portale. No, były portale, były różne mazie i tak dalej. Było dużo różnych rzeczy podobnych. Roślinność była dość podobna. Cześć, duszku. Wejdźmy do duchowej drzwi i pozbądźmy się tej kolejnego demona. I Eweny. Jej Weny. Jaka forma płonącego człowieka? Kto normalny używa jakiejś innej formy poza formą golema, gdy jest wojownikiem? Oczywiście mówię, że do walki. Czyli dla jaj można innej, ale... Jeżeli walczymy z niby takim wszechpotężnym demonem, pff, to może lepiej tej używać. Ja mam poziom trudności koszmar ustawiony, prawda? Jakoś tak bardzo łatwo się gra. Nie ma jakiegoś wyższego? Nie ma. No dobra. A czyli dlatego, że taka jest specyfika tej lokacji, ogólnie ta gra jest ciężka, tylko że to, te lokacje są strasznie proste, no. Oczywiście, jeżeli tej gry się wyuczysz, to już nie jest aż taka super ciężka, ale...
Ciężka jest ta gra pod postacią tego, że po prostu jest duży dysonans między, duża dysproporcja między właśnie poziomami trudności w danych lokacjach. Jest taki duży przeskok. Też podobno w Might and Magic dziesięć jest taki przeskok. Będę chciał jakieś nagrać Might and Magic, albo jakiegoś Legend of Grimrock. Coś takiego. Może Legend of Grimrock nagram? Może Might and Magic właśnie. Nie mówię o Heroesach, tylko o Might and Magic. Wiem, że niektórzy ko- kojarzą Might and Magic tylko z Heroesami, ale jest taka gra Might and Magic, która jest R P G-iem. Z tego co wiem właśnie chyba... Nie wiem, co było pierwsze z uniwersum Might and Magic? Czy jakieś karty, czy jakaś gra, czy co było pierwsze? Jakoś nigdy się aż tak tym uniwersum nie interesowałem. Tylko tyle w tym miejscu? Chyba tak, chyba tu już nic więcej nie ma. Okej. Okay. Wykrzywiony budynek. No cóż. Dziwna ta lokacja na niej. Dobra, przenieśmy się stąd w diabła. Wszystkie demony strażnicze poległy.
Widziałem poświatę wokół piedestału. Udało ci się otworzyć przejście na inną wyspę, prawda? Sądzisz, że ktoś może być tam uwięziony? Ciekawe, czy udałoby ci się go uwolnić.
Hmm. No dobra, jakiś inny tekst miałeś, ale dalej główne, dalej wszystkie tematy rozmowy są takie same. Powolniłem przejść do gnuśności, ale na razie chodźmy do tych koszmarów. Powalniajmy naszych towarzyszy. Towarzyszy? Towarzyszy! O, Alistair, Goldana i dziecko. Mm, mm. Okej. Cześć, Alistair. Czemu tu jest banda dzieci i jakaś Goldana? Nie znam Goldany. Kim jest Goldana? Kim jest Goldana? Przyznaj się, co jej zrobiłeś, ty hultaju.
Hej, wspaniale znów cię widzieć. Właśnie o tobie myślałem. Co za zbieg okoliczności, prawda? To moja siostra, Goldana. To są jej dzieci. Nie wszystkie, jest ich tu gdzieś więcej. Wreszcie jesteśmy jedną wielką, szczęśliwą rodziną.
To ty masz siostrę? Wydajesz się bardzo zadowolony.
Bo tak jest. Jestem szczęśliwszy niż kiedykolwiek. Czy to nie dziwne? Myślałem, że będąc szarym strażnikiem będę szczęśliwy. Myliłem się. Szczęśliwy jestem dopiero teraz.
Jak dobrze mieć z powrotem mojego małego braciszka. Nigdy więcej nie spuszczę go z oczu.
Hmm, mieszkasz z siostrą?
Nie ma nic złego w mieszkaniu z moją siostrą. Pierwszy raz w życiu wiem, co znaczy prawdziwa rodzina.
Cóż, Alisterze, znajomy zostaje na kolację?
Powiedz, że zostaniesz. Goldana jest wspaniałą kucharką. Może zrobi swoje bakaliowe ciasto. Zrobisz, prawda?
Oczywiście, braciszku. Dla ciebie wszystko.
Nie wiedziałem, że Alistair ma fetysz siostry.
No cóż. Hmm. Hmm. Cokolwiek nie powiem i tak się wyda, że jest demonem, no cóż. Nie mogę tu zostać, też nie powinieneś, Alistairze.
Zachowujesz się naprawdę dziwnie.
Zastanów się nad tym, pomyśl jak tu trafiłeś, skup się!
Dobrze, skoro cię to uszczęśliwi. Ja... A wszystko jest trochę niewyraźne, to... dziwne.
Alistairze, chodź, napij się herbaty.
Nie, zaczekaj. Pamiętam. Wierzę. Krąg był atakowany. Były tam demony. Nie pamiętam więcej.
To już tak jest postęp, jakby nie spojrzeć. Demon lenistwa, pamiętasz?
Czy ty chcesz mi powiedzieć, że to tylko sen? Ale to jest takie prawdziwe.
Oczywiście, że jest prawdziwe. Idź się umyć przed kolacją, a ja...
Coś tu jest nie tak. Ja myślę, że muszę już stąd iść.
Chodź ze mną.
Nie, on jest nasz i wolę, żeby był martwy niż na wolności.
Oho, to fajne miałeś dzieci w rodzinie, wiesz, Alistairze? Dobra, mniejsza, trzeba mu pomóc. Chociaż po co nam jego pomoc? Mamy formę golema! Pum, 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 pum. Też nie powiedziałem, że jemu pomóc, więc no cóż. Jego pomoc, znaczy nasza pomoc jemu potrzebna. Dobra, pacniemy szkieleta, tyle go było. Oj, Alistair, Alistair, nie wiedziałem, że ty masz fetysz siostry. Pewnie Leilana cię kręci.
Ja nie wierzę. Jak mogłem nie widzieć tego wcześniej?
No nie wiem, dopiero teraz się ocknąłeś, że masz takie upodobania, nic nie poradzę. Dobra, powinienem być trochę bardziej poważny, ale no. Co mam niby komentować, że och, Alistair, że ależ to smutne i w ogóle. To jest tak, źle jest to zrobione, to jest takie niewczuwalne. Fakt, wiele, wiele naprawdę misji, wiele gadań da się bardzo wczuć, ale akurat w to się za bardzo nie da, no to jest takie z dupy wzięte po prostu. To jest takie zbyt sztampowe, żeby to się dało jakoś, jakieś sensowne wnioski wyciągnąć czy coś. Nie by się dało, ale że to jestem filozofem. Po części. Mniejsza. Eee, jesteś w pustce, to jest takie jak w, rzeczywist- w rzeczywistym świecie.
Tak. Ech, cóż, postaraj się nie rozpowiadać, jak łatwo było mnie oszukać. Idziemy już? Zaczekaj, gdzie idziesz? Co się ze mną dzieje? Hej!
No i ukradli nam Alistaira. Alistair, gdzie jesteś?
Cóż, nie wyszło.
Mam nadzieję, że go nie zabiją. To byłoby smutne. Gdybyśmy musieli potem całą grę bez Alistaira już grać. Dobra, teraz koszmar numer dwa. Ciekawe, czy będzie koszmar tym razem. Strzeżcie braku prądu? Tak tam pisało u góry? O, Morrigan i Flemeth. No cóż, Morrigan to tylko Flemeth, więc nikogo innego w jej koszmarze bym się nie spodziewał. Może co najwyżej Alistaira. Poza Flemeth.
Precz! Precz stąd! Nie dam się dłużej dręczyć!
To ja, twoja matka. Nie kochasz mnie?
Taka z ciebie moja matka, jak z mojego małego palca, o, tego, królowa Fereldenu. Znam cię, duchu z pustki, nie oszukasz mnie.
Czy jesteś sprytniejsza od własnej matki? Taką pychę trzeba ukarać. A masz! To za brak szacunku!
Już lepiej, ale trochę się spóźniłeś, duchu. To wreszcie ty. Uwolnij mnie od tego dokuczliwego ducha. Dość mam tego męczenia.
Nie możesz go po prostu zamrozić, zabić, rozstrzelać, nie wiem, cokolwiek. Ja mogę, to czemu ty nie możesz? Jesteś czarodziejką, no to jest duch do cholery, powinien być niematerialny. Chociaż akurat są materialne, ale... Czemu ja go muszę zabijać? Czemu ja go muszę mieczem wziąć? Strzel mu jakimś fireballem, iceboltem, błyskawicą, deszczem błyskawic, łańcuchem piorunów miażdżącym, nie wiem, czymkolwiek. Dałaś sobie w pysk strzelić tylko do tej pory, co zrobiłaś. Ech, kobiety. Bierze to duch?
A nie widać? Jesteśmy w pustce. A to zwykły duch, a nie moja matka. Niezależnie od tego, co próbuje mi wmówić.
Nawet nie przyznaję się do własnej matki. A zaraz serce pęknie mi z żalu.
O, zabij go i to szybko. Nawet prawdziwa Flemeth nigdy nie była taka irytująca.
Uhu, to już niezły komplement. Uhuhu. Cios krytyczny, stłuczenie pancerza i po niej.
Najwyższy czas. To było... Zaraz! Co to? Nie, tylko nie to! Nie zgadzam się!
A tym razem ukradli nam Morrigan. No cóż, zbierają drużynę naszą, żebyśmy nie musieli. Okej. Okidoki. No i ostatni koszmar nam pozostał, ale to już w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie i cześć!